Witamy, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku odwiedzamy kopalnię węgla kamiennego Herman. Kopalnia węgla kamiennego Herman pracowała w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści.
Tak jest.
Kopalnia ta też e, miała zastosowanie w późniejszych latach, mianowicie Niemcy przerobili ją na schron. Za chwilę zobaczymy, jak to wszystko w środku wygląda, tak więc zapraszamy Was do oglądania. Hej!
Hej.
To pakuj się.
Dobra. Tak więc wchodzimy.
No.
Obiekt nie należy do bezpiecznych. Mamy tutaj bardzo niski poziom tlenu. Znamy nawet eksploratorów, pseudoeksploratorów, którzy wchodzili tutaj w aparatach tlenowych. Nie będziemy wymieniali, ale może się znaleźć taką relację w internecie.
Oj tam.
<laughs>
No.
No, spoko.
Ale po... Trzymacie?
Ja mu podam.
Syfiasto trochę jest, ale spodziewaliśmy się tego. Aż mnie jednak rozproszony. Dobra. Tak jak żeśmy wcześniej e, wspomnieli, obiekt ten był później przerobiony na schron po latach, w latach wojennych przez Niemców. Mamy tutaj nawet taką tabliczkę. Szanowny poszukiwaczu przygód. No, że jest tutaj niebezpiecznie i grozi śmiercią. Ale spokojnie. Na razie mamy dziewiętnaście procent tlenu.
Błocko, błocko. Panie kochany. No.
Jo.
Ja, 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 ja.
No to dał.
A tu.
Obiekt miał, yy, kopalnia Herman miała unikatowy jakiś szyb z racji takiej, że był wys, yy, wyposażony w liny lniane. siedemnaście.
Weź tak.
O, to warunki idealne do życia.
Ile bo... O, jaki dwóch. No to...
A my idziemy tam. Takim upadzikiem do dołu. Pyk. Pełno pyłu węglowego. Utrzymuje się na razie stałe siedemnaście. Czyli fajnie.
Tam chyba na dole było lepiej, nie?
A będziemy spać jest piętnaście, no.
To już coś takie na języku.
No, ja muszę sobie unormować ten oddech, bo mi, mi głowa nadaje, bój się.
Tak? Weź się pan.
Znaczy już jakieś nacieki zaczęły tutaj robić.
A to co, mineralizacja czy jakiś cement, beton?
No to jakieś się zawsze wy, wy, wytrąca się wapień tutaj, nie? Ale to z, z cementu, nie? Z, z zaprawy. My sobie tu pójdziemy najpierw w tą stronę zrobimy. szesnaście. Idziemy. No, y, tutaj będą takie wymalowane na biało, nie? Yy, pomieszczenia. Tam właśnie niby miały być jakieś szpitalne tematy.
Tutaj, tak?
Tak. No. No, widzę się tak przebijali. Tutaj taki chodniczek.
Tam wykończone lepiej.
szesnaście jest ok. To pewnie była jakaś sztolnia tutaj wydobywcza, tylko oni to obmurowali, wycegłowali. I tu już miało być jakieś pomieszczenie schronowe, nie? Można sobie tutaj wejść, bo zobaczcie teraz. Coś wam pokażę. Op. Op. To jest jak gdyby potwierdzenie tego, że to był schron, no nie? Zwróćcie tutaj na górę uwagę, jest obudowa łukowa, nie? I nad tym nadbudowali, pod tym nadbudowali to wszystko cegłą, nie? To już w późniejszym czasie, już w latach tych, nie? Bo zostało się jeszcze, co ciekawe, nie wyciągnęli tej obudowy stąd.
Dobra. Idziemy dalej, panowie.
Ale jest ciepło, nie? Duchota.
Trochę tak. Pomurowane, wiesz, tu jakieś... Mogły być boczne sztolnie, ale...
A czy na języku takie...
No jest, no.
Takie...
Wali się to wszystko.
No, oho. Spojkana.
Pracuje, nie?
No, to wygląda obiekt ciekawie, nie?
No, no mi się podoba. To jest początek jeszcze.
Kurwa.
Ten szybik tam robi na mnie wrażenie. Że ten kurwa Peterem ten tam zjeżdżali, tam kurwa wariaty.
To oni tam schodzili, ale tam nic nie było. Też mamy jakąś komorę taką, znaczy... Pewnie też zamurowane. Pewnie też jakaś tu sztolnia była.
Białkowana.
No. Czyli tutaj mogło być już jakieś, wiesz, nie? Te szpitalne tematy. Ale też białym malowali, żeby światło lepiej, nie? <clears throat> Tak.
Się odbijało, nie?
K G Z, proszę bardzo. szesnaście i siedem. Tutaj będzie może się dostać, możemy tymi schodami do drugiego wejścia. To sobie podejdziemy od razu. No.
Elegancko, fajnie.
Te rury tutaj zobacz. Co to było?
I to będzie teraz dojdziemy do tego wyjścia, co jest z ulicy, nie?
No.
O, chodź, zobaczysz, Andrzej. Tam to zamurowane, nie?
Zapukaj.
<laughs> Od strony ulicy.
<laughs> Się zdziwił.
<laughs> Ktoś puka do wyjścia, nie?
O. Ale tam coś, coś rabował, nie?
No.
Czy coś obwaliło?
Ktoś tu może tu próbowali tu, tu stałem.
Może ktoś próbował wejść, zgubił wejście.
Jak się czujesz, Andrzejku?
Spoko.
Okej.
Ma zasięg chyba jest. To jest ten.
No, teraz tu idziemy. <laughs> O, taki obiekt, no.
Też drugi raz z przyjemnością tu przyszedłem, ale tak na więcej. Teraz już bardziej na spokojnie.
O, i tutaj zobaczcie, wymalowane tak jakby gotowe właśnie pod jakiś szpital, czy coś, no.
No ale co, widzisz, nie? Jakby koje czy coś mogli kłaść.
No, tak. Tu jakieś są przyczepy, a też zwróćcie uwagę, jakie fajne się zrobiły nacieki. A to się z tego, z zaprawy, nie?
Zobacz tutaj. To. To pleś.
Pleś, no.
Jakie maski rozłożyła.
Przejście mamy. O, mogło tutaj coś takiego być, nie?
No.
No i teraz będziemy mieli ciekawe tematy. Zwróćcie też uwagę, że tutaj jest posadzka ogólnie. Nie? Tylko wyłupali, bo węgiel tam szukali, nie?
Bo to jest węgiel, nie?
A no, ale tutaj byliśmy komory, co wydobywali.
O ja pierniczę.
Ale chodź. Z drugiej strony, nie?
siedemnaście.
Tam wchodziliśmy, nie?
Tak, bo są dwa.
No. Jak pod spodem to też jest, też jest, nie? Węgiel. Wszystko stoi na węglu.
Dobra.
Wchodzi?
No ja. Bo jest... Ktoś mówi, że ten węgiel jest słabej jakości, nie? No i nie wydaje mi się.
No, komenda jak widać tam, że jest.
Tak to tutaj wygląda. O, obudowa świeża, czyli w czasach współczesnych. Tak jak robili bieda szyby i tym podobne sprawy. Też tutaj się wbijali ludzie, bardzo odważni moim zdaniem, którzy podejmowali tutaj pracę, żeby wydobyć tego węgla w czasach, kiedy ten węgiel jest drogi, prawda? Widać jak tutaj rąbali, ciachali, nawet tutaj widać ślady odłódkowania. Jakiej jakości jest ten węgiel? Wygląda to nieźle, bo świeci się jak antracyt. Ale czy on jest naprawdę taki dobry, to trzeba było zbadać. A ja nie będę też tutaj się z ludźmi kłócił na temat, czy to jest gówno, czy nie gówno. Tutaj sobie nawet wieszaki zrobili, nie? Ci, co wydobywali ten węgiel. Zwróćcie uwagę. Nawet sobie zrobili wieszaki, nawet czapkę, zobaczcie, jak ktoś zostawił. <laughs> Kurteczkę. To,
Tutaj to dubali. Na, zobaczcie, w skrzynce węgiel, nie?
no tam tak samo, nie?
Tam worki, nie? Zobaczcie, wszędzie worki.
No.
Ładowali do worów i...
A zwróciliście uwagę, jak to jest niestarannie z drugiej strony pomurowane wszystko?
No.
Fajnie tą obudowę, to widać, że to jacyś byli górnicy robili, nie?
Podejrzewam,
Fachowo to zrobili, znaczy w sensie, no fachowo, no... Także bezpie- jak dawało im to jakieś bezpieczeństwo, podparli, wiedzieli gdzie.
No.
w temacie, nie?
No, na pewno jacyś byli górnicy, wiesz, i jacyś zwykli prości ludzie, którzy się na tym nie znają, by tutaj nie weszli.
Nie, nie. Już na nie, nie odważył normalnie, <laughs> normalnie ludzie, no właśnie.
No. Co ciekawe, to nawet jakieś gniazdko leży, czyli musieli jakiś prąd tutaj mieć, jakąś elektryczną, no.
Tam żarówka, zobacz. Tak, tu żarówki leżą, nie?
Tak, musieli się jakoś tutaj, no, wspomagać.
I się rozświetlać jakimś jak...
No nie.
No i tam stamtąd żeśmy przyszli, bo tu mamy tą tamę, nie? O. Tu zobaczcie, fajny jest kanał odwadniający tutaj.
Mhm.
Po lewej stronie. Fajnie wykończony, z takich gotowych półfabrykatów.
No.
Nie? Idzie przez całość.
Tak, to są betoniki. Myślałem, że to jest piaskowiec.
Takie półfabrykaty, nie?
No. No, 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 no.
Powkładane. I tu zaraz będzie ten szyb, nie? No i właśnie dlatego te, te powietrze tutaj pompowali, żeby się dostać do środka, nie?
Aha. Ja, to jest masakra, rzezie.
No, tam się troszeczkę obwaliło, widzę. Ale i chyba tam węgiel wydobywali, zobaczcie, z prawej strony, nie? Jacyś odważni ludzie.
Mhm.
Też mam biało tutaj, pomalowane. Bo obiekt był spory, tak, wydobywali i tutaj, zobaczcie.
Mhm.
Nawet cały pokład tutaj szarpali.
Tak.
No.
Ja aż tam poszli, zobaczcie, pod ten, nie?
O ja.
Jeszcze czekaj, tu wszystko.
Patrzcie, jak wybrali za tym.
O. A tu ładny zacisk się poszedł, nie? Ten zawał.
No wiesz, no. To normalne rzeczy są, nie ma obudowy. Ale tu już cieniej zrobili, zobaczcie ten łuk. Tam było na, na trzy, tu już jest taki cieńszy. Dobra, siedemnaście. Nie, kurwa, warunki idealne do życia.
A to co mówisz, Andrew?
Uważajcie, bo te kamienie są bardzo ślizgie, nie? Aż zobaczcie, jak to się przesunęło tutaj.
Wypchnęło.
Nie, nie, zobacz.
O kurczę. O.
Kurwa, ślizgi węgiel. Czekamy Andrzeja.
O ja. I to z czterdzieści centymetrów tego muru.
To jest taka jakby boczna taka odnoga i teraz wychodzimy do jakby do głównego tego chodnika, nie? Przekopu, no.
Tutaj szybik, nie?
O, tutaj jest ten szyb, nie? Tam zaraz będzie koniec. Jeszcze podejdę tutaj do tego szybu, do tego miejsca. Mamy jakiś kamień, żeby sprawdzić głębokość?
No chyba są, zobacz. Poszukam, poszukam.
<laughs> Poszukaj, Radku.
Kamień jest grupka.
Okej.
Dam to.
Wrzucić?
No to tak.
Leciało. Jeszcze jeden. Uwaga. Patrz.
No. Oj kurczę.
No tam y, byśmy nie weszli, bo tam na sto procent jest dwutlenek węgla, bo dwutlenek węgla jest cięższy od powietrza i cały ten dwutlenek idzie tam do dołu, nie? On jest poniżej. Jakbyśmy podejrzewam szli na czworaka, to, to moglibyśmy <clears throat> sobie zrobić kuku. <clears throat> No tak powiem wam, że tak to wygląda. Yy, jak taki jakiś militarny kompleksik, nie?
Hmm? Tutaj zobacz, góra nie jeszcze?
Schronik, nie? No.
Szalunki, beton.
Dosyć szeroki chodnik, zobaczcie. Ja bym tutaj obstawiał jakieś tam koło trzech metrów, nie?
Główny, jakby główny.
Spokojnie trzy metry. Tu mamy boczny chodnik, wejdziemy od razu, zobaczymy. To ogólnie, no to tak ogólnie, no to tak wszędzie to cegła, że tak powiem, żadnej osłoniętej skały fajnej. Obiekt taki, żeby wejść i zobaczyć, ale
Nie wiem, czy mam takie wrażenie, że tu jest właśnie jakiś cud, czy coś w tym.
jest, bo troszeczkę skoczyło.
Chłodny.
Trzy, trzy dziesiąte, no, trzy dziesiąte tlenu do góry skoczyło.
Jest chłodniej, nie?
<laughs>
No. O nie, ale gdzie czułem?
Taki to cuk, no. <laughs> Tutaj się tąpnęło.
Jest inaczej, nie?
Zakończyli, tak samo i za obudowę można wejść. O, zobaczcie ile jest, jaka jest sztolnia wywalona, a jak jest zrobiona obudowa, to musieliby się tutaj wejść. Do góry, nie?
No, ja mam śliskie te podeszwy cholera.
No, no to jest wszystko ślizgie takie, no. Widzisz? Jaka jubutna sztolnia jest, a jak ją obudowali?
No.
Ale tutaj zobacz, układali, nie? Też.
Jaki zapas
Tak.
Coś było.
musieli mieć, ja pierdolę.
Podsadzali, no.
No, żeby nie ten.
Ogólnie rzecz biorąc, taką budowę jak się robi, nie? Zgodnie ze sztuką, to tutaj, nad tą obudową, wszystko do sklepienia sztolni powinno być na ścisło wyłożone. Powinna być wykładka.
No, tak. No, tak.
Z racji takiej, żeby nie było miało ruchu żadnego. I teraz jak tu kamień walnie, to efekt domina i wszystko pierdolnie. A jakby to było wszystko na ścisło, to nie miałby gdzie uciec ta siła i, i, o, to i wtedy jest, jest to stabilniejsze, bezpieczniejsze, nie?
No. Tak.
To nie jest zrobione zgodnie ze sztuką, czyli mogli...
Nie, nie destabilizuj. <laughs>
<laughs>
O, okej. Nie, ale bo patrzę dalej.
Czyli, czyli mogli to zrobić, to oni to, te wszystkie tutaj obudowy, te ceglane, robili Niemcy jak na, na potrzeby tego schronu, nie?
Tu znowu mi ciepło się...
No, to a tam było?
No tu było spoko.
Tu zobaczcie, takie dziwne gniazda porobili.
No właśnie, po co to? Belki jakieś tam tutaj?
Ale zobacz. Co?
No, coś tu, coś tu było, albo jakieś belki wkładane.
Że wkładane?
pięć centymetrów wyżej, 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 nie?
No.
No.
Albo podest jakiś może był.
No.
Były belki i na to, wiesz, nie?
Nie wiem, nie wiem jak to na
Albo rampa jakaś, nie?
No.
Nie?
planie jesteśmy, ale może jakieś wyjście albo coś?
Nie, no tu wyjście raczej, zobacz, tu już masz tą skałę tam do, do, do tego, nie?
Nie, bo to... Salizna.
Wygląda, no.
Znaczy jak woda wyżłobiła, nie? Musi kapać też, nie?
Kapie, no to normalne, nie? Ale te zobaczcie sobie ten, na spągu widać ślady i tu od podkładów, nie?
No.
Bo tu momentami jeszcze gdzieś tego, tu jeździła kolejka, czyli nawet podejrzewam, że yy, później jak przerabiali to na schron, to używali tej kolejki tutaj do wożenia tych cegieł, zaprawy, nie?
No, to, to.
Do budowy.
To co oni tutaj schron chcieli, tak zrobić?
<clears throat>
Tutaj. Zobaczcie. To co? O te gwoździe od podkładów, zobacz.
A.
No.
Jest stare, nie? Jak ten?
Tak. To są od wąskotorówki, tylko... Ty, uważaj, no to właśnie.
Nie dewastuj.
A, bo stoimy na tym, kurwa.
I tu to, to wyszło z tego, tylko zgnił cały ten i został się z podkładu.
No. Gwóźdź i troszkę tego podkładu, nie?
No to był no, podkład kolejki wąskotorowej, nie? Idziemy w głąb.
Czy
Trochę opada w dół chodniczek. Tak samo jak tlen. <laughs>
Coś tu wania jest, no.
Waniajet, nie?
No.
Jak ja już czuję, to musi wania fest.
<laughs>
Przyznać się, panowie.
Jak kto to mi to kiedyś mówił, że miał ten, nie miał powonienia, nie?
No.
I wchodził gdzieś tam na obiekt, wiesz, gdzie siarkowodór było prze, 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 prze dużo, nie? I wchodził w to, nie tego, nie, nie czuł tego, zadowolony, kurwa, nie czuł, to jebie tymi jajami, kurwa, on tam wchodził, tego. Wszyscy się dziwili, a on później mówił, że on nie ma powonienia, to się potem wszyscy dowiedzieli, o co chodzi. Tutaj to mamy typowy przodek, zobaczcie.
To jest zlepieniec.
No, zobaczcie, jest fajnie widać, nie? Jak oni to robili, te sklepienia, to oni robili taki szalunek okrągły i na to cegły układali i widać, jak się, zobaczcie, zaprawa tutaj układała, jak układali te cegły, nie?
No. No, szalunek, no.
O, zlepieniec, zobaczcie. Niektórzy, niektórzy eksploratorzy, niektórzy eksploratorzy, nie będę wymieniał, uważają, że oni takie coś tutaj wydobywali, nie? <laughs> Wiecie, o których mi chodzi. <laughs>
Ciekawe po co, to może...
A zlepieniec, taka jest prawda, że zawsze, zazwyczaj towarzyszy, yy, węglu, wę, jak jest węgiel, to jest i zlepieniec, no.
No.
Tak wam powiem, nie? Tu zobaczcie, tu już jest lepiej wypełniona obudowa.
No bo to wygląda jak, no, jak żwir, nie?
No, no, no.
To jest żwir, rozumiesz, kurde,
<laughs> No, no. To wy, no. To jest, zobaczcie.
Paczkory na żwirowni taki mają.
Ale jest, jest, tam do końca dalej jest pod sam ten.
No i tu jest zgodnie ze sztuką zrobione, nie?
No.
No, podsadzone konkretnie.
Jak tam się czujecie, panowie?
Spoko.
No i bardzo dobrze.
Jak woda, jak, jak woda w rybie chciałem powiedzieć. <laughs>
<laughs> Czy nie jest dobrze?
Czy nie jest woda, ryba w wodzie, no.
<laughs> Woda w rybie.
<laughs> Mok się. Ile my jesteśmy teraz od powierzchni? Nie jest głęboko, nie?
No tam trochę tym upadem żeśmy zeszli tego, tam żeśmy do dołu schodzili.
piętnaście chyba max może?
No, coś takiego myślę, no w porywach tam dwadzieścia parę, nie? I idziemy w lewo. No tak to z daleka wygląda, jakby coś tam kurwa stało, nie?
Oho.
Widzicie?
Tu są te, te szalety coś, tak?
Tak.
Ale.
Pyk. I zobacz, jak pięknie widać ślady. Od kolejki. Tutaj no niewątpliwie coś się zepsuło. Czegoś tu brakuje. <laughs> Fajne przyczepy.
A dla tych co podwieszali tutaj?
Pewnie, wiesz, instalacja elektryczna, nie?
Elektrykę, nie?
Haftowali ludzi.
No.
No.
Ćwiczyli.
Chociaż nie, zobaczcie, bo tutaj wykorzystali szpilki od wąskotorówki
A.
O.
do bicia kołków, nie? Coś tu to wieszali z lewej strony. Może, yy, może po prostu lutnia tutaj była po prostu, a tu na
Tutaj też popuchę.
Tu raczej tu prąd, nie?
górze instalacja elektryczna. No.
Nic pomyślenia nie ma.
Ej, ale to jest chore. To nie jest jedna warstwa ten, nie? To jest...
No, no.
No.
Wygląda na trzy. Wygląda.
Rachu ciachu, ale tak w niektórych miejscach widać takie yy, te murowanie niedoskonałe jest, nie? O, tutaj się zostało kawałek obudowy łukowej. Zwróćcie uwagę. Tak samo jak i tam w tym miejscu, co byliśmy.
No. To jest szyna, nie?
No to jest obudowa łukowa, no taka szyna, no. No taka jeszcze w starym stylu, inna troszeczkę, bo ogólnie ona powinna być zamknięta, a tu jest, zobaczcie, to zrobione ścięta, ona powinna
O, tu gdyby nie ta szyna, to tu.
Aha.
w całości być, nie? A tutaj jest łącznik taki.
To jest trochę węgla będzie, nie?
Oj, słabo.
Z piaskowcem troszkę taki mieszany.
Piaskowiec, no. Piaskowiec, zobacz, patrz. Piaskowiec, zlepieniec, nie? A to jakieś takie drobne żyłki, nie?
I troszkę węgla. No to od razu.
Czasami właśnie w piaskowcu albo w takich tych yy, można zobaczyć jakieś, czy w tym węglu, nie? Jakby były pokłady, może połupane jest, nie? Jakieś liście, odciski liści, wiesz, tym podobne sprawy tam, nie?
Już się organizm przyzwyczaił, nie? Na początku tak było tego, teraz już można na, na ludzie chodzić.
Nie, głowa nie myśli o pierdołach.
Nie?
<laughs>
Nie, nie. No chyba, żeby było coś nie tak, wiesz, nagle. To, to wtedy tak.
No to właśnie się nie myśli, jak jest coś nie tak. Jak jest człowiek za...
To wtedy było długą.
Myk.
O, afera. Ale zobaczcie ten szalunek.
Tutaj to były wrota jakie, zobacz.
Ale zobaczcie. Pod spodem jest cegła, nie?
Tu betonem, no.
A tutaj jest... Co nie taką ciekłą warstwę, tylko tego betonu kładli?
Ciepaje. Metr.
Wiesz, podejrzewam, że w tamtych latach, jak oni robili tutaj schrony, już bo miały się zaczynać jakieś tam naloty po, pod tym kątem, to też z tym materiałem już też były problemy budowlane, to pewnie robili tak jak w Kaufmanie, robili z wszystkiego, co było pod ręką, nie?
No, no, no. No, no, no.
<clears throat> Trochę betonu, trochę tego, nie? Strop może wzmacniali z racji takiej, no czy cegła nie jest wcale taka mocna, nie? A strop betonowy zdecydowanie jest lepszy od tego. Tu mam jakiś zakręcik, tu mam zamurowane przodek, jakieś wiaderko. Tu ponoć, ponoć były toalety, nie? Ponoć.
Na biało są, nie? Jak sanitarne jakieś pomieszczenie.
No, były toalety, bo zobaczcie.
No rury, nie? Od ten.
Rury, rury są, yy, że tak powiem, kanalizacyjne. A ta rura kurwa skąd idzie? Niewątpliwie, wiesz, tutaj ten obiekt był większy, tylko zamurowali dużo. To, co nie było potrzebne. Tu zobaczcie, tak jak tutaj widać. Patrzcie. Od instalacji, nie? Elektrycznej. No widać, że lata czterdzieste jest, nie? Bo izolator normalnie jest już jakiś
Tak, tak.
Jak to się...
tego, nie?
Bonit, nie, bonit, ebonit, coś takiego, nie wiem jak to się nazywa.
No.
Nazywało. Jest gdzie łazić.
No, tam z drugiej strony kibla będziemy wchodzić, tak samo to będzie wyglądało lustrzane odbicie. To pewnie jeszcze był podest. I dziury by, wiesz, płyta jakaś była czy coś i dziury, tak jak tam widzieliście te kible na... No wiecie gdzie, nie będę mówił. <laughs> Sralnie tutaj były.
No.
No też sprzodkowali. O, podeczek. No i ja tu będziemy mieli ostatni chodnik. No i tutaj spadło drastycznie, nie no, czy drastycznie.
Tak?
szesnaście i dziewięć, kurwa.
Do piętnastu dojechało? Nie.
No, tu jest te drugie wyjście, wiesz?
No, no.
Tamto, co jest na tym placyku, to tu było te drugie wyjście.
I weź powiedz tędy, zobacz jak jest fajnie jest ten.
To jest te drugie wyjście.
A, muszę sobie zdjęcie pyknąć.
No śmiało. Jest jakiś prześwit? Ujebiesz się.
A, co zobaczę i zrobię? To moje.
No. Piana.
To. Uszczelniali. Dobra.
Tu jest Ines.
Moi drodzy, obiekt widzieliście. Wygląda jak wygląda.
No.
Także do zobaczenia. Trzymajcie się.
Do zobaczyska.
Hej.
Hej. Ja tak z dwa i pół metra w dół.